Hej! Na poprzednich zajęciach opowiedzieliśmy sobie troszeczkę o czasie przeszłym w bardzo ograniczonym wymiarze, zredukowanym do, do dwóch czasowników, czasownika mieć i być. Na jeszcze wcześniejszych zajęciach mówiliśmy sobie o czasie teraźniejszym i dzisiaj o tym czasie teraźniejszym powiemy sobie w troszeczkę innej formie w odniesieniu do czasownika wollen, czyli czasownika chcieć. Bardzo ważnego czasownika dla funkcjonowania, dobrego funkcjonowania w niemieckojęzycznym otoczeniu. Zapraszam Was. Wyobraź sobie, że nie potrafisz powiedzieć w języku niemieckim, czego chcesz albo czego nie chcesz. Byłoby to znaczy, dość duże utrudnienie w, w komunikacji, prawda? Więc dzisiaj zajmiemy się czasownikiem wollen. Czasownik wollen oznacza po niemiecku chcieć. Jest to czasownik nieregularny, odmienia się przez osoby w sposób następujący. Ich will, du willst, er ist will, wir wollen, ihr wollt, sie, sie wollen. Czasownik ten fajnie wkomponowuje się w zdania, można z nim stworzyć wiele ciekawych wypowiedzi, takich powiedzmy o charakterze podstawowym, ale też można powiedzieć wytrychowym. Ich will nicht oznacza nie chcę czegoś, to nie jest zdanie sformułowane w stu procentach poprawnie, bo brakuje tutaj dopełnienia. Lepiej powiedzieć ich will das nicht, nie chcę tego. Słówko das pomaga tym osobom, które nie znają specyficznych innych słów, nie potrafią nazwać jeszcze wielu przedmiotów i, i mogą po prostu w, w kontekście sytuacji, w kontekście sytuacyjnym powiedzieć, że, że czegoś nie chcą, a rozmówca na podstawie właśnie wcześniejszych wypowiedzi domyśli się, że danej rzeczy czy danej sytuacji nie chcą. Ich will nix z kolei oznacza nie chcę nic. Ich will nix. I tutaj mamy ciekawą sytuację, bo pojawia się kolejna reguła dotycząca wymowy, taki zlepek liter C H T S czyta się jako X. Nawet w języku niemieckim bardzo często w takim, takim, takim języku pisanym, nieformalnym, w S M S-ach, na, na Facebooku, Messengerze i tak dalej, zapisywane to nix jest właśnie w taki sposób, w jaki, w jaki je czytamy, prawda? Więc, więc to sobie warto, warto zapamiętać, e, dlatego że no jest, jest spora gimnastyka językowa e, zazwyczaj z tym słowem i, i wiele osób ma bardzo duże problemy, żeby je w odpowiedni sposób wypowiedzieć, a jeżeli ma problemy, to bardzo często omija to słowo zupełnie niepotrzebnie, bo to też jest taki słowo, to, to jest też takie słowo wytrych. W opozycji do nix jest etwas, czyli coś. Ich will etwas essen oznacza chcę coś zjeść. Mieliśmy przy okazji wypowiedzi, którą, która, która pojawiła się w jednym z ostatnich wideo, Ich habe Lust auf etwas, właśnie słowo etwas, czyli coś.
Ich will schlafen z kolei pokazuje, jak można zbudować zdanie z, z, ze słowem, z czasownikiem chcieć. Ich will schlafen oznacza chcę spać. I budowane to zdanie jest bardzo podobnie jak zdanie w języku polskim, czyli ja chcę spać. Ich will schlafen. Schlafen oznacza spać. Jest to czasownik regularny. Jeżeli chcę powiedzieć, że ja śpię, to mówię po prostu ich schlafe. Ma to końcówkę e w pierwszej osobie liczby e, pojedynczej. Jeżeli chciałbym powiedzieć, że chcę iść na imprezę, to mówię po prostu ich will zur Party gehen. Ich will zur Party gehen. I tutaj kolejna zasada dotycząca wymowy. Z czytamy jak C. Ich will zur Party gehen. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i chcę, żebyście po prostu nauczyli się tego słowa w pierwszej osobie liczby pojedynczej, używali go i byli świadomi tego, że to słowo może pomóc Wam w różnych sytuacjach, w których pewnie jeszcze nie byliście, wyrazić po prostu bardzo proste preferencje. Albo czegoś chcę, albo czegoś nie chcę. I ten, w ten sposób komunikacja z otoczeniem będzie o wiele, wiele łatwiejsza. Dziękuję i do następnego razu. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo warto. Stworzymy tutaj całe mnóstwo filmów. Hej, cześć!